Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj długo przeze mnie wyczekiwany y, Pickem z Majora. No tutaj mamy y, typowe naklejki jak co roku. Y, kupimy jedną na pewno i Pickema tego tańszego wezmę, gdyż no niestety na droższego. Za czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć. No także kupujemy i aktywujemy przepustkę. I mamy oczywiście tak zwane klasyczne wyzwania jak ym, zawsze w trakcie Pickema, czyli no mówię, musimy wytypować kilka poprawnych drużyn, przez co będziemy mogli <clears throat> y, ulepszyć swój poziom odznaki. Y, Zagraj wyzwanie Pickem i tak, cztery dni, dwadzieścia dwie godziny, by zatwierdzić typy. Tutaj są te drużyny, które y, się zakwalifikowały. No i takimi pewniaczkami mi się wydaje, które przejdą dalej. Oto E N S, G dwa, Astralis, Vitality bym jeszcze dał, że przejdą. Z tych reszty... No ja bym dał na Imperial S, no bo to Brazylijczycy to niech się tam, mi się wydaje, że pokażą klasę. I kto dalej mógłby przejść? Tam, że Team Liquid przejdzie dalej. No i mają dobrą ekipę, choć wiadomo, że nie są tak w formie jak byli kiedyś. No i ostatnią drużyną będzie... Mm, Forest na pewno nie. Nipr, no też tak średnio. Eternal Fire, no niby są w formie, ale czy aż tak są dobrzy, żeby przejść? No dobra, obstawię na nich. Wierzę, że przejdą dalej. I tak, drużyna, która przegra wszystkie mecze I H C dam, a drużyna, która wygra ewentualnie trzy, dałbym na Outsiders. Takie, taki się też taki mój typ. Dobra, więc także yy, aktualizujemy typy. Jeszcze otworzymy sobie yy, paczkę, pojemnik z naklejką, yy, a weźmy Challenge Stickers. Jedną zakupimy i sprawdźmy. Może coś drogiego będzie? Fajnie, jakby coś się drogiego trafiło. No nie, nie, nie zwykłe, ale E N S. Naklejki nie są takie sobie brzydkie, jakby tak nie patrzeć. Takie ładne. No, także na dziś to tyle i trzymajcie się do następnego. Siema.
I guess I miss you more. I miss, I miss you more. I guess I miss you more. I miss, I miss you more.